Cześć! Tu Janek z kanału brickstricks. W dzisiejszym odcinku otworzymy 13 saszetek z pojedynczą figurką Super Things Power Machines, czteropak, dziesięciopak i gazetkę. Zapraszam! Ale najpierw otwórzmy sobie saszetki. Pierwsza i uwaga, puzzle. Jeszcze nie mam takiego. Druga, goferek. Też nie mam. Trzecia to jest powtórka. To jest chyba jakiś kalafior czy coś. Sam nie wiem. Czwarta to jest powtórka też. T-shirt. Piąta saszetka. Skrzynia skarbów powtórka. Co jest z tymi powtórkami? O, tutaj jakiś nowy jest. Tylko co to jest? To są jakieś zeszyty takie. Nie wiem, ale nie mam tego. Chyba szósta. O, naleśniki. Zobaczcie. Śmiesznie one wyglądają i mi się bardzo podobają. Ustawmy tutaj. Chyba siódma, o ile się nie mylę. Powtórka, hulajnoga. Dziewiąta to klepsydra. Może być taka zła i uśmiechnięta. Śmiesznie to zrobili. Nie wiem już, która to jest powtórka chyba? Solniczka to jest, nie wiem, czy to jest powtórka, ale chyba tak. Dziesiąta. O, w drugim kolorze. Puzzle. 11. Brokuł. 12. Wy zobaczcie piersi. O, bumerang, powtórka. I ostatnia. Uwaga. 3, 2, 1, hopa. Ja zamykam oczy i co tam jest? O, strach na wróble. Powtórka albo mam w drugim kolorze. Ok, i otwórzmy. Tutaj mamy srebrnego, dwa power jety, takiego muchomor, nie, to nie jest muchomor, tylko grzybka jakiegoś i dwa ukryte super thingsy. Najpierw zobaczmy tego srebrnego.
To jest w ogóle, nie wiem, jakaś bateria, taka nie okrągła, tylko taka na przykład do komputera albo taka jakaś karta pamięci, nie wiem. Drugi Super Things to nie muchomor, tylko jakiś grzybek i dwa Power Jety. Jeden to mu się kręci to z przodu i może wiercić, a temu się kręci piła. A dwa trafione Super Thingsy to jest mapa i deska do snowboardu. Dziesięciopak już tu stoi i teraz otwieramy. Ciekawe, czy będzie dobry złoty, czy zły. Okej, tutaj widać już. Ja na razie na złotego nie patrzę. O, dobrze. I tak to zrobimy, żebym nie widział złotego. Najpierw wyjmiemy te Super Thingsy. O Jezu, co jest grane? Dobra. Dalej nie widzę złotego. Wyciągniemy wszystko. To odłożymy. I jaki złoty? Dobry, czyli dron. Dron albo mogła też być dron lub koparka. Ale ja wydrobiłem drona i bardzo się z tego cieszę, bo wolę dobrych niż złych. Teraz zobaczymy 2, 4, 6, 7. A gdzie są pozostali? Halo? Tu gdzieś zostali? O, zostały jeszcze dwa tutaj. No i okej, zobaczmy. To na pewno nie jest powtórka. To też nie. To też nie. Ten chyba też nie jest powtórką. On chyba też nie jest. Ten jest. Ten jest. Ten jest. Nie jest i ten też nie jest. No okej, na pewno moja kolekcja się wzbogaci. I teraz ostatnia rzecz, czyli komiksowy przewodnik. Komiksowy przewodnik otworzymy w ten sposób. Rozerwiemy i tutaj są tak. Zawiera komiksowy przewodnik, jeden metalizowany Power Jet i dwa Super Thingsy. Tym jeden widać tutaj, już Wam pokazuję. Jest metalizowany Power Jet i tutaj widać niebieski rowerek, który nie jest powtórką.
Widzicie? I patrzcie, jaki fajny power. Co on robi? Aha, jak jedzie, to macha tak pięścią. Ale on ładnie wygląda. Mi się bardzo podoba. Wow. No i jedna saszeteczka. To gdzieś tu odłożymy. Komiksowy przewodnik tutaj mamy. Najpierw go zobaczę, a potem otworzę tą saszetkę. Tutaj mamy oczywiście jakieś komiksy z doktorem Voltem i nie tylko. Zadania i opisane są postacie. A teraz otwórzmy tą saszetkę. Uwaga, wy oczywiście zobaczycie najpierw pierwsi. I co tam jest? Mam nadzieję, że w ogóle widzicie. Pieprzniczka, czyli powtórka. Niestety. To by było na tyle w tym odcinku. Mamy nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem. Pa, pa!